Cześć, nazywam się Dariusz Adrianowski, jestem ekspertem oraz właścicielem szukamy kredytu kropka p l. Dzisiaj jesteśmy już na kroku piątym, czyli na analizie wniosku kredytowego. Zebraliśmy dokumenty, skompletowaliśmy razem z ekspertem, udało nam się wypełnić wszelkie formularze. Wniosek na tym etapie trafił już do banku. Jest zarejestrowany w systemach bankowych, w odpowiednich systemach C R M-owych. Wszelkie dokumenty zostały dostarczone, proces się rozpoczął. Ten proces może trwać dwadzieścia jeden dni, w niektórych przypadkach, w których wniosek zostanie wstrzymany, czy też zostanie w pewien sposób e, przedłużony proces, może to wszystko się wydłużyć. Dlatego tak ważne jest to, żeby chociażby w umowie przedwstępnej ten termin, e, realizacji umowy przedwstępnej, mm, wydłużyć maksymalnie jak się da oczywiście. Z naszej strony my dołożymy wszelkich starań, żeby ta analiza, a, i cały proces kredytowy przebiegł jak najszybciej i jak najbardziej sprawnie oczywiście. Co w związku z krokiem piątym nas czeka i co na etapie analizy wniosku kredytowego? Możemy tą analizę wniosku kredytowego w banku podzielić mniej więcej na cztery etapy. Etap pierwszy to trochę powtórka tego, co my do tej pory już zrobiliśmy, tak zwana analiza wstępna. Na tym etapie osoby, które w bankach będą, e, zajmowały się naszym wnioskiem, e, dokonają powtórnej analizy pod względem kompletności, poprawności tych dokumentów. Czyli będzie na tym etapie wstępnym analizowany każdy z tych dokumentów, będą sprawdzane, mm, informacje zawarte we wnioskach, ktoś będzie je rejestrował, jeżeli my sami ich nie zarejestrowaliśmy jako eksperci w waszym imieniu w systemie, to będzie to robiła osoba odpowiedzialna za proces, y, kredytu hipotecznego w danym banku. Także ten etap, e, etap pierwszy, etap analizy wstępnej, to tak naprawdę to, co my już wcześniej dokonaliśmy, e, współpracując, e, z danym klientem, e, czyli sprawdzenie poprawności wszelkich, e, dokumentów i przekazanie ich do kolejnego etapu analizy, to jest analizy dochodowej. Na tym etapie weryfikowany jest dochód klienta. To znaczy, e, po pierwsze sprawdzane są, e, znowu dokumenty dotyczące, e, zatrudnienia, do, potwierdzające dochód, czyli weryfikowany jest zaświadczenie od pracodawcy, weryfikowane są wyciągi, jest sprawdzane, czy kwota zaświadczenia jest zgodna z wpływami wynagrodzenia. E, sprawdzane są też, jeżeli to są wyciągi szczegółowe, inne transakcje, transakcje, często inne wpływy, z czego one mogą wynikać. Często na tym etapie pojawiają się też pytania do klientów, na przykład o te inne wpływy, e, które nie uwzględniliśmy w w naszej ocenie zdolności kredytowej. Przykładem może być tutaj osoba, która uzyskuje od niedawna drugi dochód z tytułu umowy zlecenie, no, który nie był akceptowany ze względu na zbyt krótki czas. Natomiast bank może zapytać o, o ten dochód również i poprosić o wyjaśnienie lub też stosowne oświadczenie do tego dochodu. Także na tym etapie w różnych kalkulatorach dochodowych sprawdzany jest, weryfikowany jest dochód, wyliczana jest raz jeszcze przez bank i przez system zdolność. Tutaj bank może pod pewnymi względami tą zdolność ograniczyć, może pozostać przy tych wyliczeniach, które wynikają z tych standardowych kalkulatorów, tak? Więc na tym etapie te wszystkie informacje, które, które też gromadziliśmy na temat sytuacji ekonomicznej, majątkowej czy też rodzinnej naszych kredytobiorców, e, będą miały wpływ właśnie na ocenę zdolności kredytowej. Tutaj również w przypadku uzyskiwania dochodu z tytułu umowy o pracę, umowy zlecenie czy innych form potwierdzających zatrudnienie u pracodawcy może nastąpić weryfikacja dochodu z pracodawcą, czyli mm, część banku będzie dzwoniła, telefonowała do pracodawców w celu potwierdzenia faktu zatrudnienia, faktu wystawienia zaświadczenia i wysokości osiąganych dochodów przez e, naszego kredytobiorcę. Może tutaj nastąpi również weryfikacja składników tych, e, tego wynagrodzenia, czyli to, czy są, jest to wynagrodzenie podstawowe, czy jest, są, jest to wynagrodzenie, które składa się z kilku, e, z kilku czynników. Czyli na tym etapie weryfikujemy dochodowo naszych klientów. E, Kolejny etap analizy wniosku kredytowego to jest analiza prawna. Te, ta analiza jest trochę wynikiem tych dwóch wcześniejszych, e, tych dwóch wcześniejszych etapów tak naprawdę, ponieważ na etapie tej analizy prawnej weryfikujemy, e, weryfikujemy wszystkie dokumenty, które pod względem prawnym powinny być wiarygodne przede wszystkim. Czyli czy na przykład zaświadczenie wystawione przez pracodawcę nie ma oznak fałszerstwa, czy dokumenty, które są e, przedstawione przez zbywcę, e, potwierdzają nam faktyczny stan prawny nieruchomości. Na tym etapie będziemy właśnie dokonywać weryfikacji e, tej wiarygodności, poprawności tych dokumentów, ich zgodności ze stanem prawnym. E, W dużej mierze będzie to dotyczyło zarówno tych kwestii dochodowych, czyli głównie weryfikacji zatrudnienia, potwierdzenia tych danych, które na tym zatrudnieniu są, no i faktu, że te dokumenty są autentyczne. Z drugiej strony będą to dokumenty potwierdzające właśnie, właśnie stan prawny nieruchomości. Także te dokumenty, które pozyskaliśmy od zbywcy, dokumenty z urzędów, na przykład mapy, wypisy, wyrysy z rejestru gruntów, one pod tym względem będą weryfikowane chociażby z księgami wieczystymi. Tak? Dlatego w ten wcześniejsze etapy, o których mówiliśmy, że sprawdzamy, czy te dokumenty są kompletne, czy są widoczne pieczątki, czy są podpisy, To są te dokumenty, żeby, to są te działania, które podejmowaliśmy wspólnie z Wami, żeby zapewnić, żeby ten etap analizy prawnej i ten etap tak naprawdę weryfikacji wiarygodności i autentyczności dokumentów był jak najszybciej zweryfikowany i tak, żebyśmy mogli przejść do kolejnego etapu, jakim jest analiza nieruchomości. My wcześniej już na wcześniejszych etapach analizy całego wniosku kredytowego tą nieruchomość troszkę przeanalizowaliśmy, czyli zweryfikowaliśmy ją na bazie dokumentów. Natomiast to, co istotne w kontekście udzielenia kredytu hipotecznego, to jest weryfikacja, jej, jest weryfikacja wartości tej nieruchomości. I na etapie analizy nieruchomości, oprócz tego, że my będziemy potwierdzać fakt istnienia tej nieruchomości, to w większości przypadków będziemy mieli do czynienia z wyceną nieruchomości. I tutaj jakby mamy dwie szkoły, dwa rozwiązania. Po pierwsze, my jako klienci możemy sami, e, sami przyjść z operatem szacunkowym i z dokumentem, który został już e, przygotowany przez rzeczoznawcę majątkowego, rzeczoznawcę nieruchomości, tak żeby przedstawić już gotową wartość nieruchomości. Natomiast część banków sama wysyła też e, takich rzeczoznawców i tutaj mamy do czynienia z mniejszymi kosztami zwykle niż gdybyśmy robili to sami na, na rynku, czyli sami zamawiali taką wycenę. Natomiast każdy bank ma też inną procedurę. Ta analiza nieruchomości w niektórych bankach odbywa się na etapie na etapie wstępnym, pierwszym, niektórych na etapie ostatnim, niektórym jakby jest etapem wspólnym z innymi etapami. Więc tutaj też banki mają różne podejścia i różne procedury. Część banków na przykład wymaga zewnętrznego operatu, sama nie zleca, nie ma swojej siatki rzeczoznawców i nie zleca takiej wyceny nieruchomości firmom zewnętrznym, czy też osobom, które współpracują z danym bankiem. Więc ten etap, etap analizy nieruchomości, etap wyceny nieruchomości jest też realizowany przez banki w różny sposób. I jest to zwykle najdłuższy etap, dlatego że ktoś musi znaleźć termin, musi pojechać, musi przygotować ten dokument, który zwykle jest dokumentem kilku, kilkunastostronicowym, opisującym wartość tej nieruchomości, opisującym również stan prawny, pokazującym porównawcze, porównawcze nieruchomości, które mniej więcej zostały sprzedane w, w podobnych cenach. To wszystko wpływa finalnie na, na wartość nieruchomości i, i tak naprawdę ostatecznie na wysokość kredytu, który możemy uzyskać. Tego tak naprawdę w dużej mierze od tej wartości nieruchomości na etapie analizy wniosku kredytowego bardzo dużo zależy. Bo jeżeli ta cena nieruchomości, którą chce zbywca, została przeszacowana, czyli została zawyżona, to może się okazać, że my nie otrzymamy takiego kredytu, jakbyśmy chcieli. I wtedy pozostaje kwestia mm, dopłacania z własnych środków tej kwoty, tej różnicy tak naprawdę pomiędzy początkową wartością zawartą w umowie przedwstępnej, a tak naprawdę ceną, wartością, którą oszacował rzeczoznawca. Także ta analiza nieruchomości to jest bardzo istotny element, na który na wcześniejszych etapach My jako eksperci często nie mamy żadnego wpływu, bo my jesteśmy w stanie powiedzieć kupującym, naszym klientom, że podobne nieruchomości w podobnych, podobnej, podobnej powierzchni, w podobnych dzielnicach mniej więcej kosztowały, były kupowane przez naszych klientów za, za daną kwotę. Natomiast często też nie jesteśmy w stanie potwierdzić, jaka, jak zostanie wyceniona ta nieruchomość, bo dużo czynników zewnętrznych, których też często możemy nie znać, może wpłynąć na finalną ocenę tej wartości nieruchomości. Także etapa, etap analizy wniosku, ten piąty krok, to bardzo istotny element z punktu widzenia naszego kredytobiorcy i tak naprawdę z punktu widzenia tego, co ostatecznie będzie zawarte w decyzji kredytowej. O tej decyzji będziemy mówili w następnym kroku. Natomiast finalnie w wyniku tej analizy wstępnej, analizy dochodowej, analizy prawnej, analizy nieruchomości będzie podjęta właśnie decyzja. Te wszystkie etapy, o których mówimy na momencie analizy wniosku jako całokształcie, będą nam pokazywały finalnie kwotę kredytu, którą możemy uzyskać i też warunki kredytowe, bo one w niektórych przypadkach mogą ulec zmianie ze względu na jakieś większe ryzyka, które właśnie na etapie analizy wniosku kredytowego mogły być zidentyfikowane przez analityka kredytowego, ewentualnie przez rzeczoznawcę. Tak jak powiedziałem, finalnie wynik tej całej analizy wniosku kredytowego będzie miał przełożenie na, na decyzję kredytową. W decyzji kredytowej informacje, które zostaną przekazane, będą określały warunki oraz będą wskazywały na wynik analizy wniosku kredytowego. Także podsumowując, cztery główne i identyfikowane w większości banków elementy analizy wniosku to analiza wstępna, która realizowana jest na podstawie zgromadzonych dokumentów, analiza dochodowa, która jest wynikiem analizy dochodów, zdolności i wszystkich czynników, które wpływają na, na generowane przez nas dochody, analiza prawna, czyli analiza autentyczności, wiarygodności dokumentów, poprawności ich, ich przesłania oraz analiza nieruchomości, bardzo istotna z punktu widzenia wartości nieruchomości i możliwości uzyskania kredytu. Suma i jakby wynik tych wszystkich analiz będzie nam dawał decyzję kredytową. I o tej decyzji kredytowej porozmawiamy w następnym kroku. Już teraz zapraszam Was do kroku szóstego. Analiza decyzji kredytowej. Decyzja kredytowa.